Policja zwróciła uwagę na wiadomości rozsyłane przez mieszkańców. Kolejni mieszkańcy zgłosili służbom kradzież. Przesłanie informacji za pośrednictwem mediów społecznościowych informacji skutkowało utratą dużych pieniędzy. Funkcjonariusze ostrzegają przed oszustwami. O niepokojących wydarzeniach informuje portal NaszeMiasto.pl. Wiadomości, które napłynęły z powiatu suwalskiego, podają w wątpliwość bezpieczeństwo mediów społecznościowych. Według serwisów NaszeMiasto.pl oraz Kurier Suwalski nawet kilkunastu mieszkańców straciło łącznie kilka tysięcy złotych. Oszuści wykorzystali metodę płatności mobilnej, aby dokonać kradzieży. Policja apeluje o większą rozwagę. Oszuści wykorzystali media społecznościowe oraz system płatności mobilnej, rozsyłając mieszkańcom powiatu suwalskiego fałszywe wiadomości. Sprawcy podawali się za znajomych i prosili o pilną pożyczkę. Po tym, jak udało im się wyłudzić kod BLIK, okradli już kilkanaście osób na łączną kwotę ponad 8 tysięcy złotych. Jak donosi portal NaszeMiasto.pl, oszuści przełamali zabezpieczenia komunikatora. Wiadomości od oszustów w powiecie suwalskim. Oszuści wysyłali za pośrednictwem mediów społecznościowych wiadomości z prośbą o natychmiastową pożyczkę. Tłumaczyli swoim przyszłym ofiarom, że są w nagłej potrzebie, muszą zapłacić za rachunki lub mają problem z dostępem do swojego konta. Dzięki przełamaniu zabezpieczeń komunikatora mogli podać się za znajomych osób poszkodowanych. Gdy tylko otrzymali wiadomości z kodem BLIK, mogli dokonać kradzieży. Portal NaszeMiasto.pl poinformował o 10 osobach poszkodowanych, natomiast Kurier Suwalski donosi, że liczba okradzionych wzrosła już do kilkunastu osób.
Podawanie obcym kodu wygenerowanego przez telefon jest niestety równie niebezpiecznie, co umożliwienie oszustom dostępu do konta. 2. Po przesłaniu kodu w wiadomości, procesu nie da się już cofnąć. Oszuści natychmiast wpisują otrzymany kod BLIK i dzięki niemu przelewają pieniądze na swoje konta. Policja zwróciła się z apelem do społeczeństwa, aby uważać na potencjalnych przestępców. Przede wszystkim nie należy działać pochopnie. Po otrzymaniu prośby o pomoc najlepiej będzie, jeśli najpierw zadzwonimy do znajomego i upewnimy się, że to on napisał do nas za pośrednictwem komunikatora. Płatności mobilne coraz częściej są wykorzystywane przez oszustów. Niedawno pisaliśmy o źródło: NaszeMiasto.pl, Kurier Suwalski.